Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag osiemdziesiątym pierwszym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Dream Zone, gra o miłości i drugi tom Gra bez końca, część druga. W dzisiejszym odcinku piętnaście szesnaście to twój ostatni i najgorszy wybór. Poświęcenie czyjegoś życia, czyje to be-, czyje życie to będzie. Za wszelką cenę trzeba będzie pewnie ocalić Grace i poświęcić jej życie, bo wyrocznia nam kiedyś mówiła, że trzeba poświęcić życie Grace bez żadnych wątpliwości i bez żadnych mrugnięć okiem. I bez wątpliwości trzeba będzie ją ocalić za wszelką cenę, tak? Wyrocznia kiedyś Garemu powiedziała, więc dzisiaj to rozwiążemy tą zagadkę. Kogo by tu wybrać i po co on w ogóle nam jest potrzebny, albo ona. Dobra, jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziewięciu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobra, to teraz zaczynamy. Premia do nagrody dwieście osiemdziesiąt i jakby co, i już odebrane. Wszystkie oczy są skierowane na ciebie. Ryan dokonał wyboru z zadziwiającym spokojem. Teraz twoja kolej. Nie potrafię wybrać, to takie niesprawiedliwe. W poprzednim odcinku miałem nagrać to coś tutaj wczoraj i już dzisiaj byłby koniec, a tak to będzie koniec jutro, jakby co. Obiecuję wam, że jutro na pewno to nagram od samego rana. W twojej głowie rozbrzmiewają echem słowa wyroczni. Losy ludzkości zależą od Grace. Jej ocalenie musi być naszym głównym celem. Przysięgnij, że ją ochronisz, Gary. Zanim udaje ci się odpowiedzieć, Gary zabiera cię na stronę. Nie martw się, Gary. Jestem gotowa, żebyś mnie wybrał. To była cóż ciekawa przygoda. I tyle razem przeżyliśmy. Oplata twoją rękę swoimi dłońmi. Pocałuj mnie ostatni raz, zanim spadnę w przepaść. A dobra, pocałuj. Patrzysz na wasze splecione dłonie i się uśmiechasz. Chodź tu. Zdobywasz usta Grace w długim, zmysłowym pocałunku. Z desperacją odpowia-, z desperacją odpowiada na twój pocałunek. Jej język wślizguje się pomiędzy twoje usta, jakby próbowała zachować twój smak na wieczność. Teraz jestem gotowa. To najtrudniejsza decyzja w moim życiu. Ryan, byłeś moim najlepszym przyjacielem przez większość mojego życia. A ty moim. O to chodzi w przyjaźni. Wybrałbym cię w każdej sytuacji w życiu, ale złożyłem obietnicę, której nie mogę złamać. Co? Co?
Ryan, przyjacielu, bardzo cię przepraszam, pozwól się przytulić. Życie jest trudne, tak jak... E, bardzo cię przepraszam. Nie wyobrażasz sobie, jak bardzo mi przykro. I to cię niby usprawiedliwia. Wiedz, że też ocalasz świat, pozwalasz. Nawet nie chcę tego wiedzieć. Wybieram ocalenie Grace i poświęcenie Ryana. Architekt kiwa głową, całkowicie niewzruszony twoim wyborem. Grace wzdycha z zaskoczeniem, nie będąc w stanie nic powiedzieć. Judasz. Bez przerwy wykrzykuje to samo słowo, spadając w przepaść. Judasz, Judasz! Odwracasz się do Grace, dziewczyna z płaczem odsuwa się od ciebie. Proszę, trzymaj się ode mnie z daleka. Grace, pozwól mi wyjaśnić. Nie mam takiej potrzeby, nie powinieneś tego robić. Ale musiałem, nie miałem w- wyboru, bo nie chcę wiedzieć, wychodzę. Architekt odprowadza Grace w drzwiach jeszcze na chwilę, odwraca się i rzuca ci ostatnie spojrzenie. Rany wygląda tak pięknie, nawet gdy jest smutna. Gratulacje, graczu. Nadszedł czas, byś odwiedził pokój kontrolny i określił losy świata. No tak, losy świata. Lecimy do pokoju kontrolowanego, widzowie. Z ciężkim sercem wchodzisz do pokoju kontrolnego. Jak widzisz, dla ludzi nie ma już nadziei. Są nowotworem naszego wszechświata. Cóż za miłe słowa o ludziach. Co takiego ci zrobili? To bez znaczenia. Świat powinien zniknąć dawno temu. Niech zgadnę, ale go ocaliłeś. Nie. Ocalił go szczęśliwy zbieg okoliczności i wysiłki wyroczni. Chyba ma to sens. Dlatego ludzkość potrzebuje arki. Nie wiem, czy Grace odezwie się do Gary'ego po tym, co on zrobił. Potem, że wybrał tak czy inaczej. Zobaczymy dalej. Czytam dalej. Rodzą się tam ludzie nowej epoki. Inteligentni, doskonali fizycznie i co najważniejsze, zdolni do przedłożenia dobra ogółu na własne, nad własne. Czy jego słowa mają jakiś sens? Zgadzam się z tobą. To znaczy zrobić kawał dobrej roboty. Jest super inteligentny, choć trochę marudny. Olbrzymi kot, szalone szczury, ludzie z idealnymi genami. Ale jest jakieś ale. Jest wiele ale.
W porządku, przyznaję, ostatnie wydarzenia na Arce nie pokazały jej w zbyt dobrym świetle. Potrzebne to są tam zmiany. Pamiętaj jednak, że nawet wśród apso, apostołów był zdrajca. To wciąż najlepsza opcja dla ludzi. Rozumiem, o co ci chodzi. Ludzie mają tendencję do powtarzania błędów z przeszłości, obozy zagłady, polowanie na czarownicę, prawo silniejszego, zapędy rewolucyjne. Muszę powiedzieć ci o jednym z naszych najważniejszych projektów, o projekcie Piołun. Przypominasz sobie, że czytałeś o tym projekcie, kiedy byłeś z Frankiem w siedzibie głównej firmy, by znaleźć informacje na temat Salem. Projekt Zagłady Ludzkości, niedobrze. Chociaż tyle, że nie posłuchałem Franka i zebrałem tyle informacji, ile się dało. Piołun to sieć dwunastu prywatnych satelitów komunikacyjnych. Każdy satelita posiada gotowe do ataku rakiety. Po ich wystrzeleniu systemy antybalistyczne U S A, Rosji i Chin uznają je za atak jądrowy. W rezultacie rozpoczną obronę i rozpocznie się apokalipsa jądrowa. Dokładnie. Marszczysz brwi, chyba nie chcesz być tym, który ciśnie przycisk i rozpocznie zagładę. Oczywiście jest inna możliwość. Pociski, wszystkie lub część z nich mogą zostać wycelowane w Arkę. No, tego to się nie spodziewałem, ale nadal nie rozumiem, w co ty pogrywasz. Po co ta przemoc? Świat jest do bani, ale po co go niszczyć? Dlaczego dajesz mi możliwość zniszczenia Arki? Dobra, niech będzie to. Mogę na to pytanie odpowiedzieć tylko pytaniem. Po co go ocalać? Coś w tym jest. Być może zabrzmi egoistycznie, ale mimo tego, jak bardzo ten świat jest popaprany, całkiem podoba mi się życie tutaj. Czy to twoja ostateczna odpowiedź? Jeszcze nie. Masz jeszcze jakieś pytanie, czy jesteś już gotowy, by podjąć ostateczną decyzję? Mam pytanie, a właściwie tonę pytań. Wybierz jedno, nie mamy całego dnia. W porządku, ale liczę na szczerą odpowiedź. Odpowiem szczerze. Czy arena i wyspa też były częścią gry? Czy twoja prawnuczka po prostu odziedziczyła po tobie talent do tworzenia takich dziwnych gier? Pomysły były moje, ale nie mam nic wspólnego z tym, jakie ostatecznie wykorzystano. Ludzie dokonują własnych wyborów. Za to ja świetnie wiem, jakich wyborów ona dokonała. Jeśli chcesz, mogę pokazać ci, co teraz dzieje się na arenie i na wyspie.
Naprawdę? Nie mam ochoty wracać na arenę, ale tylko jeśli to symulacja. Chcesz przeprowadzić na mnie kolejne eksperymenty? To znowu tam prowadzą jakieś badania? Nie chcę znowu zostać złapany i wykorzystany jako mysz laboratoryjna. Co to za przyjemność znać wszystkie odpowiedzi zawczasu. Nie popełnię znowu tego błędu. Musisz samodzielnie dokonać wyboru i zobaczyć, co z tego wyniknie, Gary. Załóż okulary, czas wyruszyć w podróż. Znowu to cholerne V R? Dlaczego nie możesz zabrać mnie do jakiegoś raju na ziemi, gdzie będę żyć długo i szczęśliwie? Nikt inny niż ty sam nie zapewni ci twojego długo i, twojego długo i szczęśliwie. Chcesz zaprotestować, ale architekt podaje ci okulary, wiesz, że to koniec rozmowy na razie. Trafiasz na arenę. Kto by pomyślał, że tu wrócę, nie w roli gladiatora. Jak się okazuje, przeciwko sobie walczą Aria i Stacy. Może być ostro. Dalej Aria. Nie bój się, Stacy, możesz ją przechytrzyć. Stacy marczy brwi, chwila jej nieuwagi wystarcza Arii. Rzuca garść piasku w oczy Stacy i natychmiast zyskuje przewagę. Zdrajca. Wściekła z powodu twojej postawy, Stacy desperacko rzuca się na Arię, niczym zraniona, zranione zwierzę. Powala Arię i przyciska miecz do jej gardła. Ała! A nie mówiłam? Gdyby to nie było tak brutalne, mogłoby być całkiem seksowne, ale to było do przewidzenia. Aria nie ma szans ze Stacy. Nie zgadzasz się z wynikiem? Jakby moja opinia miała znaczenie. Nie rozśmieszaj mnie. Gdybym miał wybór, dołączyłbym do walki i pomógł Arii. Aria nie jest wojownikiem. Ta walka była przesądzona jeszcze zanim się zaczęła. I to jest niby uczciwe. Nic nie jest uczciwe na arenie, wygrywa silniejszy. I wygląda na to, że najsilniejszy jest w końcu po mojej stronie. Wkraczasz na pole walki i bierzesz miecz. Gotowa na trójkącik, Stacy. Skopię wam tyłki. Dołączasz do dziewczyn, Stacy syczy na ciebie, Aria podbiega i namiętnie cię całuje. Potem jak zwyciężymy, odpowiednio ci to wynagrodzę. Nie mogę się doczekać. Chwytasz miecz Arii i odsuwasz ją na bok. Stacy rzuca się na ciebie, wygląda jak rozwścieczona lwica. Masz niezwykły talent do wsadzania nosa w nie swoje sprawy. Nie wtrącanie się byłoby nudne.
Ty i Stacy jesteście godnymi siebie przeciwnikami, walczycie, aż brakuje wam sił, ale wciąż żadne z was nie zamierza się poddać. Jednak popełniasz błąd, nie doceniasz Stacy, wierząc w jej uczciwość. Wykorzystuje chwilę twojej nieuwagi i atakuje Arię. Kolejny raz powala ją na ziemię. Cholerna Stacy. Rzuć się na Stacy. Atakujesz Stacy, ale ona z łatwością unika twojego ciosu. Ciosu. Uderza cię w brzuch i odpycha na bok, po czym pędzi w kierunku Arii jak drapieżnik wyczuwający krew. Ach! Zawsze wygrywam, Gary. I co ty na to? Patrzę ci prosto w oczy, wciąż trzymając ostrze na gardle Arii. Jesteś teraz sędzią, Gary. Ja? Dlaczego? Musisz zdecydować o losie Arii. W porządku, wiem co robić. Okażę jej litość. Musi się w końcu dowiedzieć, jak to jest, kiedy ktoś okazuje litość. Och! Jesteś pewna? Ona nigdy nie okazała ci litości. Wiedziałem, że ten milutki idiota zepsuje mi zabawę. Jestem pewny, to jedyne słuszne rozwiązanie. Następnie trafiasz na wyspę. Wszystko wygląda inaczej. Nie ma żołnierzy, zarządzają, na by... zarządzają nią byli więźniowie. Ciekawe, dlaczego tutaj zostali. Trudno zwalczyć stare nawyki, ale dlaczego sam ich o to nie zapytasz? Odwracasz się i zauważasz, że otacza cię kilku byłych więźniów. Ku twojemu zaskoczeniu wciąż noszą stare ubrania, nie różnią się wiele od tego, jak ich zapamiętałeś. Och, cześć, kopelat, dlaczego wciąż tu jesteście? Jesteśmy strażnikami wyspy. Dostaliśmy swoją zemstę. Teraz mamy tu nowe zasady. Myślałem, że będziecie chcieli wrócić do swoich bliskich. Więźniowie spoglądają na ciebie z obojętnością i zakłopotaniem. Orientujesz się, że nie pamiętają swojego życia przed epizodem z wyspy. Skutkiem ubocznym trucizny jest utrata pamięci. Nie, trucizna Ari nie miała wielu skutków ubocznych. Zapytałbym raczej twojej przyjaciółki Humin, co się stało z tymi ludźmi po tym, jak ich opuściłeś. Też tutaj jest? Tak, ale czeka cię interesujący wybór. Jeżeli znajdziesz Humin, stracisz cenny czas, którego potrzebujesz. Potrzebuję do czego? Do ocalenia byłych strażników. Niech zgadnę, zostali otruci. Trafiłeś. Mają jakiś dzień, zanim trucizna ich zabije. Jaka jest twoja decyzja, Gary? To oczywiste, musimy spróbować znaleźć Human. Pozwolić im umrzeć. W tej sytuacji śmierć będzie dla nich największym miłosierdziem. Jeśli tak uważasz? Jestem pewny, podejmowałem trudniejsze decyzje. Miejmy to już z głowy.
Trafiasz z powrotem do pokoju kontrolnego, czeka tam na ciebie wyrocznia. Znów się spotykamy, Gary. Zgadza się, pani Delphi. Minęła wieczność od naszego ostatniego spotkania. Od tamtej pory podjąłeś kilka kluczowych decyzji. Szczerze mówiąc, nie wiem już, które z nich były prawdziwe, a które nie. A właśnie o to w tym chodzi. Uwierz, jesteś dokładnie tu, gdzie powinieneś być. Dobrze wiedzieć. A więc po co tu jesteś? Masz dla mnie jakąś radę na koniec? Moja misja dobiegła końca. Od teraz nie mogę dawać ci więcej rad. Wszystkich wyborów musisz teraz dokonać samodzielnie. W tej chwili pojawia się architekt. Czas na mnie, pamiętaj, Gary, jesteś dokładnie tu, gdzie powinieneś być. Żegnaj. Wyrocznia rozpływa się w powietrzu, czujesz się tak, jakbyś stracił ostatnią osobę, której mogłeś ufać. W końcu zostaliśmy sami. Czas na twoją ostateczną decyzję, Gary. Świat nie będzie na nikogo czekać. Jesteś jedną z najbardziej nieprzewidywalnych osób, z jakimi miałem do czynienia. Jesteś zdolny zarówno do miłosierdzia, jak i brutalności. Dzięki tobie ta gra stała się jeszcze bardziej intrygująca. Czy nie wszyscy ludzie są tacy? Być może. Dlatego nie mogę się doczekać, by zobaczyć, jaką decyzję podejmiesz. W porządku, jeszcze jedna sprawa, zanim to zrobię. Chcę wiedzieć, dlaczego wybrano mnie jako gracza. Nieważne, zapomnijmy o tym. Nieważne, zapomnijmy o tym. Nie marnujmy więcej czasu. Jestem gotowy. Zabawmy się. Zniszcz świat i ocal arkę. Zniszcz arkę i ocal świat. Zniszcz arkę i idź. Zniszcz świat i ocal arkę. Żegnaj, świecie. Czekałeś na to już od dawna. Czujesz się jak w filmie science fiction. Rozsiadasz się i obserwujesz kolejno wystrzeliwane pociski. To wygląda jednocześnie tak nierealnie i tak pięknie. W końcu życie pozostaje tylko na arce. A więc tak to jest być Bogiem. Słyszysz za sobą głośne oklaski. Odwracasz się i widzisz uśmiechniętego architekta. Imponujące, ale jak pewnie podejrzewałeś, to tylko symulacja wyboru. Możesz z tym wreszcie skończyć, jest tego za dużo jak na jedną osobę. Zgadza się, musiałem być pewny, że jesteś wystarczająco silny, by ukończyć grę. Kolejny wybór będzie już prawdziwy, obiecuję. Daj mi chwilę na pomyślenie. Nie śpiesz się. W tej chwili słyszysz walenie do drzwi, ktoś próbuje dostać się do pokoju kontrolnego. Ale kto to taki będzie, to zobaczymy w ostatnim już jutrzejszym odcinku z Dream Zone. szesnaście z szesnastu. W pokoju kontrolnym masz określić losy świata. Ktoś jednak ci przerywa, słyszysz pukanie do drzwi. Tego dowiemy się dopiero jutro w jutrzejszym odcinku, widzowie. A na dzisiaj to by było tyle.
Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek, hashtag osiemdziesiąty pierwszy odcinek z Dream Zone Gra o miłości, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i to ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i P N R K P P L O P, mordy, życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Do jutra, papa. Pa.